Tutaj przy placu zabaw i fontannie jest punkt selektywnej tutaj zbiórki od odpadów. Proszę Państwa, to jest zabawne. Żeby tu śmiecia wyrzucić, to trzeba przyłożyć jakąś kartę. Takie pomysły mają tutaj, proszę Państwa. Przypuszczam, że nie tylko w Wejherowie. Nawet nie za bardzo piszą, jaką tu kartę trzeba przyłożyć. V K może to o to chodzi. Ja rozumiem, ktoś może powiedzieć, bo tak to by tu każdy przychodził, całe worki by przy, przywozili. No tak, no ja tutaj z Warszawy specjalnie przyjechałem worek plastiku wywalić, no nie? Dobra, no, rozumiem. I właśnie, i właśnie dlatego, proszę Państwa, ten oto plastik ląduje tutaj. Normalnie tego bym nie zrobił, ale żadnej złośliwości tu nie ma, proszę Państwa. Tylko do przemyślenia. Przypuszczam, że na myśleniu się skończy, ale nie u tych, co decydują. Dziękuję za uwagę i zapraszam na resztę filmiku.